Hey, kom Biene, kom. Kom jongens, kom. Hey, kom Biene, kom. Kom Biene, jongens, kom. Hey, kom. Po godzinnym oblocie każdy musi do swojego domku wejść. Do swojego gołębnika. Kom jongens, kom. Kom Biene, kom. To wszystko młode gołębie po locie godzinnym. Kom Biene, jongens, kom. Hey, kom jongens, kom. Kom Biene, jongens, kom. Hey, kom Biene. Kom jongens, kom. Na kom jongens, kom. Hey, kom rooie, kom. Na kom. Hey, kom rooie. Kom jongens, kom. No, bo jeszcze parę zostało. W sumie razem było na oblocie około 130 gołębi. Tak myślę, jeżeli się nie pomylę. Akurat tu z przodu te, co widać, to są moje. Tutaj gołębnik jest mój. Nie jest jeszcze do końca skończony, no ale stoi już, gołębie są w środku. Kom jongens, kom! Hey, kom Biene, kom!
Kom hier jongens, kom. I oczywiście te, które będą ostatnie, nie będą miały co jeść, jutro będą za to pierwsze w gołębniku. Tak trzeba uczyć młode gołębie, tak mnie dziadek uczył. Te, które są dzisiaj ostatnie, jutro będą pierwsze w środku. Po godzinnym oblocie. Teraz wypuszczamy młode gołębie zawsze godzinę czasu i wołamy do środka. Kom jongens, kom. Kom binnen, kom. Kom binnen, kom. Kom jongens, kom. Kom binnen, kom. Jeden gdzieś tam chyba do góry, ale to mogą też tych młodych jeszcze z całkiem tej z ostatniej grupy. Także. Na kom jongens, kom. Na kom binnen, kom. No, jak widać, zwierząt tutaj nie brakuje. I gołębie, i psy, i tam parę z boku słychać, i gęsi, i kury tu są tu z boku. Także. Kom jongens, kom. Kom binnen, kom. Także został 1, 2, 3, 4, 5, 6. No i tutaj siedzi do góry, ale to może być też jakiś tak zwany obcy przybysz z innej galaktyki. Na przykład. Siedzi sobie tak spokojnie, taki cichutki. No zobaczymy, co to za przybysz z innej planety. No dobrze, to by było na tyle z tych moich filmików.
No jak widać, nie mam dużo tych subskrybentów, 11. No ale jakoś te filmiki się tam oglądają i myślę, że to się będzie rozwijało. Póki co no nagrywam tyle tak jak potrafię i to co potrafię, to zawsze tam wrzucę ten filmik i jeśli ktoś by chciał się skontaktować w sprawie młodych gołębi, czy rocznych, czy na rozpłody, czy coś, to zawsze można napisać w komentarzu lub mogę podać numer, czy do siebie, czy do dziadka. Także zawsze jestem kontaktowy i zawsze można porozmawiać. Także dziękuję, życzę wszystkim miłego weekendu i miłych lotów przede wszystkim, bo jak na razie to tu w Belgii, no niestety, ale trochę krucho jest, trochę krucho. Dopiero co tą granicę otwarli, także widzę, że w Polsce już 500, chyba 50, na 550 km były loty, a u nas dopiero był lot na 200 km konkursowy i to w dodatku niestety akurat mnie nie było, więc też nie mogłem nagrać, ale dzisiaj będziemy koszować starsze gołębie, także jutro na pewno jakiś filmik nagram z przylotu. Będzie to konkurs na 300 km, także na pewno filmik nagram i udostępnię. Także dziękuję, pozdrawiam wszystkich.